Cześć, tu Windziarz z Gdańska. Teraz przejdziemy się windami na ulicy Falistej dwadzieścia dwa w Gdyni. Zaczynamy od Zremba po modernizacji przez Remdźwig. O, ale rygiel. Na trzecim się chyba światło świeciło. Idziemy w dół i się udaj- udajemy do klatki B. Rygiel bardzo głośny. Trochę wolny. Oj. Niestety. Dzień dobry. Idziemy do klatki B. Jesteśmy na Falistej dwadzieścia dwa B. Mamy tutaj Zremba po modernizacji przez Elszyk. Ktoś będzie chyba wychodził. O nie. No ktoś chyba będzie wsiadał za to. Oj, dobra, już. Idziemy w górę i chyba będę musiał wysiąść na dziesiątym, bo ktoś może, może stać niestety. I też wolny trochę ten Elszyk. On jest chyba tak samo wolny jak ten na przykład z drzwiami od Zremba, tylko że nie ma tych wewnętrznych drzwi. Tutaj panel macie. To jest panel od Elszyka, taki sam jak na Podgórskiej. Oświetlenie. Cześć.
Nie, chyba wysiądę na dziesiątym, bo mi się wydaje, że ktoś chyba na sto procent stał. Słuchajcie, chyba wysiądę. Chociaż... Albo dobra, jadę na zero już. W sumie pojadę jednak na zero. Nie będę wysiadał, bo w sumie jeszcze trochę jest nagrań przede mną. Nie będę, jednak nie będę wysiadał, bo jest jeszcze trochę nagrań przede mną. To już trudno, najwyżej będzie przypał. Chyba mi się ktoś dosiądzie na szóstym być może. Niestety chyba ma falownik, ale bardzo wolny jest ten Zremb. Chyba mi się na trzecim ktoś dosiądzie. Oj, zapalone jest, chyba mi się ktoś dosiądzie. Nie, uff, dobra, już myślałem, że ktoś mi się dosiądzie, nie. Ale jednak wolałem na zero pojechać, bo w sumie nie to, że jest wolny ten Zremb, to jeszcze trochę nagrań jest przede mną. Dobra, to, to idziemy dalej. A teraz jesteśmy na Falistej dwadzieścia dwa C. Mamy tutaj Elszyka. Oby był trochę szybszy, bo niestety tamten w klatce B był trochę wolny. Taka ciekawostka. Klatka jest wyremontowana. Wam pokażę. O! Klatka jest wyremont-, wyremontowana. Dobra, czekamy. Czekamy na windę. Ktoś tutaj stukał na, par-, na parterze, więc trochę się przestraszyłem, bo ktoś tutaj stukał na parterze w drzwi. Więc niestety się trochę przestraszyłem, słuchajcie. Bo ktoś, ktoś w mieszkaniu pukał strasznie, strasznie chyba w drzwi. A też wolny, niestety. Też wolny. Dobra, ktoś będzie stał, to najwyżej. Najwyżej już wysiądę, bo w sumie już to jest klatka C, to już aż tak dużo to mi nie zostało. W klatce A mi się pan dosiadł. O, na siódmym chyba zapalone światło było. Wolny też, niestety, tak jak w klatce A trochę, chociaż tam tylko trochę był wolniejszy, ale wolny był w klatce B.
Elszyk też ma niebieski wyświetlacz. Ogólnie co ciekawe, tą windę na Podgórskiej jedenaście A ten Elszyk z tamtymi półautomatycznymi drzwiami zastąpił windę Warszawę taką samą jak na Podgórskiej siedem C, tylko że tamta na siedem C miała gong, a tamta nie miała. Aby mi się teraz nikt nie dosiadł, bo to już mi była jedna dosiadka na, pier-, na, pi-, na czwartym była już jedna dosiadka w klatce A. I też wolny bardzo jest ten Zremb. To idziemy do klatki D. A tutaj mamy klatkę D i słuchajcie, Zremba oryginalnego. O! Zremb oryginalny, oryginał. Fajnie, że tu wbiłem. Naprawdę. Taki jak na Chwarznieńskiej, na przykład tam też jest oryginał. Fajnie, że mi się udało tu wbić. Rok budowy. Dobrze, że mi się udało tu wbić. Jakbym tutaj nie wbił, no to trochę słabo by było. O, X X. Niestety chyba ma falownik to z dużym minusem. Dobra, jedziemy w dół i kończymy film. Ale naprawdę fajnie, że tutaj wbiłem. O, zobaczcie. Oryginał. Coś pięknego. O, widzicie, jaki fajny panel. Super, że mi się udało wbić. Naprawdę, jestem bardzo zadowolony. Zero. No, falownik, niestety. To dzięki za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnym. To cześć.